Zobaczcie, co po prostu dostałem. O nic nie prosiłem, nawet mówiłem ojej, nie mam miejsca i wykrakałem, ale naprawdę fajny stan. Tutaj delikatne ubytki forniru, tu od spodu ciutek porysowane. Brak takiej nakładki, ale może ktoś z Was będzie miał i będzie chciał się podzielić. Tu w sumie wszystko do doczyszczenia. Tutaj róg troszeczkę obity. 45 watów. Tutaj podłączamy gramofon. Zabawne. Tu mamy podłączenie do anteny. Oczywiście, jak widzicie, to jest sprzęt z odtwarzaczem. W pakiecie również była płyta Perfect Unu. Rok 1982. Made in Poland. I nawet jest utwór autobiografia. Ale dobrze. Nie włączymy go. I teraz powiedzcie mi, o co chodzi. To się powinno tu trzymać? Powinno. I się trzyma. Niestety z wkładki zostało już niewiele. Więc tutaj niestety nie posłuchamy płyty. Pan powiedział, że ono działa, ale nie odbiera żadnych fal. Więc skoro i tak już było podłączane, a wiecie, jakie mam zdanie o podłączaniu starych lampowców, lepiej nie. Albo naprawić, albo na półkę niech zdobi komnatę. Ale tutaj nie mam nic do stracenia. Z tym, że użyję transformatora, żeby temu sprzętu trochę ulżyć i żeby było 110, 220, przepraszam, voltów. Oja. No, 218. Kiedyś było na pewno nawet niżej. Tam się już coś zaświeciło. Dobra. Dobra, długie.
Żeby osiągnąć sukces również taki związany z promocją kultury, realizacją wydarzeń kulturalnych skierowanych do mieszkańców, ale również dla
Tak. Ta gałka wcale nie działa.
A ta się nie za bardzo chce trzymać. No UKF cichutki, ale nawet anteny nie podłączyłem. Ale nie spodziewam się, żeby ono było zestrojone. Ciekawostka, że mamy oddzielną wajchę do FM-u, oddzielne strojenie AM-u. Bardzo fajnie. <laughs> Prawdopodobnie dwie głowice, tak? Isostaty z... No.
Diverse persoane care ne ajutau. Dacă de data asta ne ajută la
No, że jeszcze jakieś fale są.
Juranda ze Spychowa. Zdarzało się bowiem często, że napadów i walk z sąsiednimi rycerzami niemieckimi porywała go nagla tęsknota za Danusią.
I jak oceniacie ten piękny sprzęt?
Wówczas jawił się niespodzianie bądź w Warszawie, bądź w Ciechanowie lub gdziekolwiek czasowo bawił dwór księcia Janusza.
Działa, odbiera. Przestrojenie, chyba jedynie konwerter nam zostaje. Odnowienie obudowy.
Na widok dziecka wybuchał zawsze okropną radością.
Ale myślę, że na ten moment urządzenie po uzupełnieniu gałki, powiedzcie mi, to powinno wyłączyć całkiem sprzęt, tak?
Danusia bowiem z upływem lat stawała się tak do matki swoją nie taką, jaką niegdyś poznał w Warszawie.
A nie wyłącza. Więc coś jest nie tak z wyłącznikiem, albo ktoś go już kiedyś pominął.
Ludzie myśleli nieraz, że od tej żałoby kruszeje w nim zemście tylko oddane serce.
Więc pytanie, macie gałeczkę? Dajcie znać. Ewentualnie od jakiego modelu pasuje, to sobie poszukam. I teraz tak, jak rozwiązać sprawę wkładki? No i z jakiegoś powodu. To nie jest dobre rozwiązanie. Jak rozwiązać kwestię napędu? <laughs> Nie działa. Nic, dobra. Idę, bo się zdenerwuję. Co robić z takimi skarbami? Jak je magazynować, żeby były bezpieczne? Nie ukrywam, mam tylko strych. Strych jest niby ocieplony, ale temperatura tam panuje raczej tylko trochę lepsza niż na zewnątrz. Ostre czuję, będzie zbierała się i skrapla wilgoć. Teoretycznie nie wiem, gdzie był wcześniej składowany ten sprzęt, ale no sami ocencie, no nie wygląda na spuchnięty, więc raczej miał domowe warunki. Szkoda byłoby go zepsuć. Tyle dylematów, a tak mało miejsca.
Powieści Henryka Sienkiewicza Krzyżacy w interpretacji Jana Kreczmara. Jutro kolejny fragment.
Jedynka. Polskie Radio.
Autopromocja.
Studio reportażu i dokumentu przedstawia.
Takie nagłe wybuchy powodują bardzo duży wyrzut hormonów stresu.
Ile ptaków było rannych albo zginęło?
W swoim premierowym singlu, który pojawi się na naszej antenie. Oprócz tego m.in. Irene Cara, Ed Sheeran i Mrozu.
Muzyczna jedynka po 13.
Zapraszam serdecznie. Anna Wil.
Podczas hymnu włączył się talerz, czyli muzyka, która podnosi na duchu i, że tak powiem, naprawia. Uhu.